Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i w dzisiejszym filmie będę próbował grać tylko i wyłącznie szarymi itemami w Fortnite. Więc oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, jak mi ten challenge wyszedł. A zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie o subskrypcji wraz z dzwonkiem i łapce w górę. No i jeżeli nie używacie jeszcze kodu SKIRO w sklepie, no to możecie to teraz zrobić. I jak coś kupujecie z tym kodem, to ja dostaję z tego trochę pieniędzy. No i słuchajcie, na samym początku tego odcinka polecę sobie na Salty i tak jak widzicie, mam szary kilof, żeby pasował mi do całego ekwipunku i mam szarego skina. Co prawda jego rzadkość jest niebieska, ale wyglądowo jest szary, więc wszystko do siebie pasuje. No i oczywiście czarna parasolka. Okej, już tam widziałem M-kę na dole. No ale przydałaby się pompa, nie ukrywam, czy coś tu jest? Jest pompa jeszcze, okej. No tego to ja się nie spodziewałem, jest ziomek tutaj. Na prawo. Jest wcelowany we mnie, zobaczcie. No chłop jest wcelowany. Dobra, ja idę robić co innego. Tutaj jeszcze jakieś itemy znajdę? Chyba nie, tylko potki. Kolejna pompa. Dostał. 49. Nie no, trzeba go podjechać. Mamy pierwszego fraga zrobionego. Jeszcze tylko trochę maców pozbieram i lecę w kierunku tamtych strzałów, które były chyba na niebieskim domku. Albo gdzieś tam. I tutaj też ktoś strzela jeszcze. Ale tu są wybuchy na lewo. Spróbuję sobie zająć HG na wszelki wypadek. I jest tam ziomek gdzieś tutaj na dole. Jest ziomek, dostał trochę. Nie no, nie dam rady go zabić. Ktoś mi zgarnął fraga. No i znowu nie zrobiłem fraga. Dobra, mam go w końcu, udało się. Czy on miał jakieś szare itemy? Może PMA? Tak, jest PM szary. Jeszcze tutaj się strzela i przedtem. O, jest gościu na dachu. Czy ja go wypestkuję? No nie wypestkuję go, nie ma takiej opcji. Dobra, gdzie on jest? Tutaj. Dobra, mam kolejnego fraga. Ej, serio, ten challenge nie jest taki trudny. Myślałem, że będzie mega ciężko cokolwiek ugrać, a tu się okazuje, że nie. I bandaże. Bandaże oczywiście mogę używać. Akurat teraz to zrobię, żeby mieć 75 HP. No i wydaje mi się, że pójdę na agencję. Tylko najgorsze jest to, że nie mogę używać apteczek, potek i bandażownicy, ponieważ nie są to szare itemy. I pewnie przez większość czasu będę miał 75 hapsa, ale się tam strzelają. Chyba przy skarbcu. Tutaj się coś buduje, więc ziomek pewnie jest na lewo gdzieś, tu? Myślałem, że on jest tutaj, a nie ma go. Okej, wbijam tędy, tajnym przejściem. Witam. Ale wyrwał hita, ziomek z Tomiganem. Dobra, cyk, granaty tutaj do rogu i mam nadzieję, że zrobię teraz fraga.
Halo, halo! Nie, co ja zrobiłem teraz? No, w poprzedniej gierce trochę głupio zginąłem, bo mogłem na luzie go pokonać, ale no... Nie wiem, co poszło nie tak. Tutaj mam pierwszy szary item, czyli wędkę. Super! Tego właśnie potrzebowałem. Tu jest skrzynia i bandaży nie ma, bo w skrzynkach są tylko bandaże i granaty z szarych itemów. Tu jest kolejna skrzynia i znowu brak bandaży. Niby szare itemy powinny leżeć wszędzie. I dostałem fioletową pompę. Serio? Okej, znalazłem pompę. Ktoś tu był, ponieważ nie ma amunicji do niej. Coś budował, ale gdzie on poszedł? Okej, jest na prawo. No ja nie mam... A, mam budulce. Czemu ja pomyślałem, że ich nie mam? No jakiś kolejny tu strzela. Dobra, dostał głowę. Dobra, mam go. Ale został mi jeszcze jeden nade mną. Dostał teraz hita. Kolejnego już zresztą. O, o. Nie mam maców. No to teraz jest już przypał totalny. Chyba jest po mnie, co nie? Dobra, wbijam do wody i zawijam naokoło. Tylko w taki sposób mogę przeżyć. No tak, on zeskoczył za mną. No i tym razem wyląduję na potnych piaskach i zobaczę, czy spotkam tutaj dużo spoconych graczy i czy w ogóle uda mi się przeżyć na tej miejscówce. Skrzynek nie muszę otwierać, ponieważ to jest tylko strata czasu. Jest PM szary, nice. Jakiś gościu tutaj ląduje chyba, tak, w tym miejscu. Siema, mordo. O, ktoś do mnie strzela tam. Z budynku naprzeciwko i granaty mi rzuca. Czyli taktyczna zawijka. Pistolet, nice. Kolejny granat. No naprawdę jest przypał, jeśli chodzi o te itemy, bo nic nie mogę znaleźć. Żadnej pompy, nic takiego. Tu jest jakiś gościu, on tam zbiera sobie itemy. Ale dostał teraz hity, ale teraz dostał. No i go nie zabiłem. Nie no, muszę coś zebrać i go zaraz podjeżdżam. Nie ma co czekać, chyba tam lecę, tylko ktoś tam zginął. Jeżeli ten obity, to jest przypał. Słyszę kroki na dole chyba, albo na górze? Tutaj. Pora teraz uciekać, może pójdę mu na plecy jakoś tędy. Czy dam radę? Aha! I znowu od tej samej strony mapy lecę, więc no oczywiście tym razem wyląduję na rekinie, a nie na potnych piaskach. No i zobaczymy, czy uda mi się przeżyć w ogóle. Bo ze znalezieniem szarych itemów może być naprawdę ciężko. Tym bardziej, że tam są i pomagierzy, i praktycznie 1/4 serwera. No może nie 1/4, 1/10. Widzę jakąś broń na dachu, dobra, zbieram to i od razu zawijam, żeby pomagier tylko mnie nie zabił. O, siema gościu. Znowu taki sam skin, co nie? On nie będzie miał nic szarego chyba. I tylko amunicję na niego straciłem. O, gracz tu jest.
O, nawet stanął, co jest? Mam granaty, ale nie mam teraz już totalnie ammo. Przynajmniej dwa fragi udało się zrobić i teraz pora poszukać ammo boxów. Czy coś tutaj będzie? Jest skrzynia i w środku nie ma mojego ammo. Okej, beczki rozwaliłem, żeby mieć trochę więcej tego hapsa. Może tutaj na górze coś będzie. Okej, jest niebezpiecznie, ale widzę broń. Super. Tu jakieś C4 sobie leżą i więcej amunicji. To jest gościu w ogóle. Dobra, kolejny leży. Słyszę strzały, tylko nie wiem, czy pode mną, czy gdzieś na prawo. Chyba jednak na prawo. Może w tym miejscu? Tak, idealnie tu. Okej? O nie! Podniebna tu była. Ja myślałem, że jakiś gracz. Spróbuję tym razem wylądować na osadzie, ogarnę jakieś fajne itemy i później jak będę już wszystko, cały ekwipunek szary, to pójdę na farmę. Tylko jest jakiś ziomek na górze. Czy tu są jakieś szare itemy? Jest famas, okej. Nawet nie ma co iść na górę otwierać tych skrzynek, ponieważ tam na pewno gościu już wszystko ogarnie. Tu bandaże jeszcze. Okej, dostałem hita, tako. Ewidentnie mnie próbuje podjechać. Ja wychodzę na dach. Co on w ogóle robi z tym pistolem? Tam jest. Co on odwala? Halo? Czy to był jakiś bot? Strasznie mnie podjeżdżał i to tak szybko. Nie wiem, czy to był bot w sumie. Dobra, w tej skrzynce nie ma bandaży. Ale ja mam przy sobie bandaże. Okej, nie zauważyłem. Czy ja tu słyszę lepszą skrzynkę? Raczej tak, tylko czy w niej coś będzie? Wydaje mi się, że nie. W sensie żadnych szarych itemów. I jest złoty pistolet, w sumie tak jak zawsze. Był jeszcze gościu w tym budynku, tylko nie wiem, czy on już uciekł na farmę, czy nadal lutuje. Chyba nie chcę wiedzieć. A, jest tam. Dobra, dostał hita. Nie no, ja go podjeżdżam. Myślałem, że on już uciekł dawno, ale heada teraz wyrwał. Już jest dosłownie po nim. Albo po mnie jest. Dobra, i ja i on mamy mało hapsa. I rzuca mi granaty, które mogą tutaj mnie zaraz wyeliminować. No gościu, zostaw mnie no. Dobra, teraz przyszedł czas na podjazd. Czy on uciekł? Okej, jest tam... O, aha, on tu cały czas był. Skupiłem się na wabiku. No i tym razem wyląduję na siorbanych szuwarach i tak w ogóle, jeżeli dotrwaliście do tego momentu w filmie, to wpiszcie kod SKIRO. Jak to zrobicie, to napiszcie w komentarzu, że wpisaliście kod, używacie go i ja kilku osobom przypnę serduszko. Dobra, mam famasa na samym starcie. Chłop dostał hita jednego, jak na razie. Ale jestem słaby. Teraz dostał. Dobra, podjeżdżam go. Nie ma co. Mam go w końcu. O, i miał szarą pompę, to mi się podoba. Tam słyszę jakieś strzały, ale najpierw rozwalę wszystkie beczki i dopiero tam pójdę. Żeby mieć więcej hapsa. Tutaj jeszcze jakiś ammo box i słyszę gościa, kroki. Nade mną, za mną. Gdzie on jest? Okej, rozwala beczki. Próbuję od góry sobie wbić. Trochę przypał. O, widzi mnie.
Nie jest za ciekawie, ponieważ dostałem hita. Dobra, zbejtuję go, że niby wyszedłem. A nie, on mnie widzi przecież cały czas. Dobra, nieważne. Biegnę naokoło i w ogóle ktoś mi na plecy teraz wjeżdża. O nie, nie zauważyłem go. No, chciałem już uciekać, ale nie zdążyłem.